Widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z Zooby i wybaczcie, jak dzisiaj będę trochę kaszlał na odcinku, ale jestem chory. No po prostu chory jestem. Czym się zaraziłem, nie wiem. Dobra, dzisiaj będę po prostu grał. Otworzę jedną skrzynię, słabą. Ogólnie to nie myślcie, że ja tu będę otwierał jakieś złote skrzynie i za chwilę będzie coś się mega super działo, bo ja będę po prostu grał. Uwaga, już jedna osoba jest w moim klanie. Możecie zawsze dołączać. No, jak dla mnie jest okej. Zostawiajcie łapki w górę i suby, bo nasz cel to 50 subów. Wbiliśmy je na chwilę, ale potem straciliśmy, no więc to znowu jest nasz cel. 50 subów. W ogóle to się nagrywa? Nagrywa. Dobra. Gram B-Squad, czy tam Big Squad. Co ja powiedziałem? B-Squad. Big Squad. Nie, nie jestem dobry z angielskiego. W ogóle to jest Zooba czy Zoba? <clears throat> Bo ja nie mogę się połapać. <clears throat> No dobra. Jest jeden kolejny Skippy. Taki jak ja. Tylko że na wyższym poziomie. Jest ktoś taki, ktoś taki, ktoś taki w naszej ekipie. Tak, dokładnie tak się mówi, od niechcenia ktoś taki. Dobra, tam są 9. levelasy, albo nie, jednak 15. On próbował mnie... Dobra, ja się boję do niego, do tego Linksa podchodzić, tam ma legendarnego shotguna. <coughs> Ja się na serio dzisiaj będę krzyczał przez cały odcinek. Dobra, teraz idę sobie gdzieś po lody. Dlaczego te lody są... Ktoś tam w ogóle pracuje? Ja bym się dawno zamknął, gdybym był w takiej grze. Czekaj, jakby ktoś tam żył, to już nie żyje. Dobra. Dlaczego on ma złotego shotguna? Też chcę. Też chcę złotego shotguna. Dobra. Lecę. Co to za 12 level tak? O nie. To ten niedobry. Nie! Co się dzieje? Dajcie więcej tych kulek. Dzięki, Lizzie.
W ogóle wykończamy te beczki. Te beczki są mi do niczego potrzebne. O ja. Co oni mają taki damage? Skąd? Dajcie kulki. To Licji jest super, ja blisko niej się będę trzymał, bo ona mi daje free kulki, które mnie leczą. Widzę, że pokonali pingwinka na 13, który mnie o mało nie zabił. Dobra, teraz lecimy po nich. Nie! Znowu jakiś niedobry gość na 15. Ja go muszę wykończyć. On nie może dużo żyć. Długo. A co on się nielegalnie leczy? O ja, on się leczy przez itemy. Nie, to ja go wykańczam. Pewnie dam radę, ale... Nie! Oni byli ukryci? Nie, no ja to przegrałem. Oni tak się ukryli. Dobra, drugą gierkę też gram nim. Bo muszę wbić nowego crate'a. No. Tylko mam nadzieję, że wbijecie te 50 subów do końca tygodnia. O, jak ktoś grał, mogłem go zaprosić do wspólnej gry. Fajnie by się grało wtedy. Dobra, na następnej rundzie zaprosimy go. Kogo mamy w ekipie? 15 level, jest! Strażnicy wykończeni. Już ich tutaj nie ma. Co tu ich tyle jest? Dlaczego? Nie lubię, jak jest tyle strażników. Czy te beczki nie wyglądają podejrzanie? Nie, dlatego ich nie sprawdzam. O, dobra, jakiś w końcu normalny level. O nie. Czy ja mówiłem, że to normalny level? Bo to nie był normalny level. Za chwilę wam coś w ogóle... Nic ciekawego wam nie pokażę, ale coś wam pokażę. Moją tabelę pucharów.
Co? Przepraszam, dlaczego go się nie da zaprosić? On ma który poziom? Poczekajcie. Teraz weźmiemy moją ulubioną postać. <coughs> W ogóle w całej grze nie ma lepszej. No nie da się go zaprosić jakoś. I gramy mecza. A, i w końcu chciałem wam pokazać tabelę pucharów. No dobra, nie pokażę wam. W ogóle chcecie, żebym nagrywał więcej shortów z czegoś? Z czegokolwiek? A jak chcecie, to bardzo bym was prosił, żebyście też jeszcze pisali, z czego te shorty. Na serio coś takiego się dzieje wokół tego wilka? Takie fiolet, takie różowe, widzicie? Ja nie wiem, to ja mam zepsute tekstury, czy o co chodzi? Dlaczego mi nie dali tych wideł? Ja chcę widły! Widły chcę! Dajcie widły. A co oni tam się leczą? Ciekawe, czy legalnie, czy nie. O, widzę złotego strażnika. Znaczy nie złotego, ale strażnika. Jest dead. Dobra, lecę gdzieś. Ale ja mam chyba zepsute tekstury w tej grze w ogóle. Bo ostatnio <coughs> miałem taki team w ogóle, że wszystkie postacie były różowe. No patrzcie, no takie coś różowego mi wyskakuje. No to nie jest normalne. Jestem wkurzony. W ogóle dlaczego cały mój team ma To na serio były pułapki nie naszego? A ja myślałam, że my mamy jakiegoś jeszcze. Dobra. Nic nie było. W ogóle z czego chcecie następny odcinek? Może ze Stumbla? I dzisiaj już więcej niczego nie nagram. Może jakiegoś shorta co najwyżej. Ale z odcinków już na dzisiaj nie liczcie. Nie czekajcie tylko aż wrzucę drugi. Bo odpowiedź jest taka, że mi się często nie chce nagrywać. Mam lepsze sprawy często do roboty. Więc teraz nie nagrywam regularnie, bo zauważyłem, że fajniej się nagrywa od czasu do czasu jakiegoś shorta. Albo... Dobra. Nie, spróbuję dzisiaj nagrać jeszcze drugi odcinek. Tylko z czego? Ze Stumbla? To jest jakieś gierki na Robloxie. Wydaje mi się, że Roblox lepszy. Będziecie chętniej to oglądać. Chociaż Zoobę też często lubicie widzowie oglądać, więc... No nie wiem, co puści. Co jeszcze mogę nagrać. Po pierwsze zastanawiam się, czy w ogóle coś nagrać. A po drugie, <coughs> jak już co, to co.
O ja? Dobra. Wybaczcie, jak coś słychać w tle, ale to moi rodzice. No dobra. Ech, ładuj się, widzicie? Od kiedy wilki umieją chodzić po wodzie? Bo pływać nie umieją chyba. Wilki i psy to najlepsze stworzenia na świecie. W ogóle co to był za głupi nalot? Jest 5 na 1. I zobaczymy, czy wytrwamy, bo to w sumie taki jeden mega dobry. No wytrwaliśmy. Na VP jakiś byczek. O, free coiny. I słaba skrzynia. Nie no, świetnie. Ile ten filmik już trwa? 10 minut? Myślicie, że to dobry czas na skończenie? Nie, to nie dobry czas na skończenie. O co chodzi? Bo jeszcze mam zagrać dwie gierki. Nie wiem. <coughs> Miałem robić ten specjal, ale mi się go nie chce robić, bo z tej małej skrzynki i tak nic ciekawego nie będzie. <coughs> Więc nagrywam tylko więc jeszcze jeden meczyk Henrym. Dobre, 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 gram, gram. Po co ja się powtarzam? Dobra, teraz. Ej, bo teraz się bawię mikrofonem, ciekawe, czy wy to słyszycie. Dobra. Mam najsłabszą drużynę, jaką mogę mieć. Ogólnie to większość jest na poziomie moich ataków. Jest też Finn w przeciwnej drużynie. I ta wiadomość mnie trochę zniechęca do gry. Ktoś mnie może by uratował, tak. A, już zginęliśmy. Cała nasza drużyna odpadła. No to koniec odcinka. Zagrałem gierkę. Czekajcie na następny.